Zacznijmy naszą rozmowę o nienawiści wokół nas. Anna Tatar.
Dzień dobry, słychać? Będę się starać. Szanowni Państwo, w 2009 roku profesor Władysław Bartoszewski podczas debaty z Richardem von Weizsäckerem, byłym prezydentem Republiki Federalnej Niemiec, powiedział takie słowa. W czasie wojny byliśmy przejęci głęboką nienawiścią do Niemców. W pewnych kołach katolickich padło pytanie, co zrobić, by zapobiec utrwaleniu się tej nienawiści. Bo wprawdzie mamy powody, by czuć nienawiść, ale do czego ona może doprowadzić? Jak później budować relacje między narodami? Bo Niemcy wojnę przegrają, a my pozostaniemy zatruci. Profesor Władysław Bartoszewski, jak mało kto, wiedział, jak niszcząca jest nienawiść. Dla niego była to trucizna, która działa podskórnie, podstępnie i której trudno się pozbyć. Dziś 11 listopada, Święto Niepodległości, jesteśmy w Warszawie. Czy to się kojarzy z odzyskaniem niepodległości, czy raczej z tym, że po południu znowu ulicami stolicy przejdzie największy w Europie skrajnie prawicowy marsz? Na jego czele stoi niejaki Robert Bąkiewicz i pozwolą Państwo, że poświęcę mu kilka słów. W Stowarzyszeniu Nigdy Więcej prowadzimy monitoring rasizmu i ksenofobii Brunatna Księga. Opisujemy tam przejawy neofaszyzmu, rasizmu, antysemityzmu i ksenofobii. W ostatnich latach opisywaliśmy te tak zwane marsze niepodległości. Odbywały się one pod takimi hasłami jak Biała Europa braterskich narodów, Polska tylko dla Polaków czy śmierć wrogom ojczyzny. Dzisiaj pewnie będzie podobnie. Będzie głoszona zupełnie bezkarnie nienawiść. W ostatnich 2 latach organizacje Bąkiewicza otrzymały od polskiego rządu, przede wszystkim od Ministerstwa Kultury, prawie 5 milionów złotych. Niektórzy dziennikarze policzyli, że to jest ponad 6 milionów. Cofnijmy się w czasie do maja 2021 roku. Trzy przykłady chcę Państwu przedstawić, które odnotowaliśmy w Brunatnej Księdze. Oława. Robert Bąkiewicz przed ratuszem organizuje konferencję prasową na temat zagrożeń związanych z imigracją ukraińską. Mówi, że w Polsce następuje podmiana etniczna, bo osiedlają się tu Ukraińcy. Domaga się, żeby zostały wstrzymane wszelkie działania socjalne dla Ukraińców na rzecz Polaków i wreszcie żąda, żeby wstrzymać masową imigrację Ukraińców i innych nacji do Polski. To był cytat.
18 lutego tego roku na YouTubie jest kanał, który nazywa się Media Narodowe. Bąkiewicz określa się jako redaktor naczelny tych mediów narodowych. Zdążyły dostać od państwa już setki tysięcy złotych. Audycja ta ma taką formułę, że dzwonią widzowie. Na tydzień przed wybuchem wojny przeciwko Ukrainie dzwoni niejaki Darek z Otwocka i przestrzega przed przyjmowaniem Ukraińców. Mówi tak: oni mogą dać nam jeszcze popalić, Polakom. Oni są bardziej agresywni jak my. To tak jak ci uchodźcy, co przyszli z Syrii czy skądś tam, oni są tak samo agresywni jak uchodźcy od Arabów. Także może być niebezpiecznie w Polsce. Inny słuchacz dzwoni i mówi, że Ukraińcy to są nachodźcy. 2 marca znów kanał Media Narodowe, wojna trwa od ponad tygodnia. Niejaki Piotr Strzembosz ze skrajnie prawicowej organizacji przedstawia uchodźców z Ukrainy jako zagrożenie biologiczne. Mówi, to może być zarzewie nie tylko wirusa COVID, ale szereg innych bardzo niebezpiecznych rzeczy. Mogą przenosić różne pasożyty. Te słowa brzmią znajomo nie tylko sprzed kilku lat, ale brzmią znajomo i przywodzą na myśl ponure, najgorsze skojarzenia z historii. Kwiecień. Polski rząd przyznaje organizacji Bąkiewicza Straż Narodowa 264 tysiące złotych na pomoc humanitarną dla obywateli ukraińskich objętych konfliktem zbrojnym. Dlaczego dziś tyle mówię o Bąkiewiczu? Może powinniśmy cytować profesora Władysława Bartoszewskiego. Może to by było wystarczające i tak ten dzień powinniśmy świętować, przypominając sobie to, co głęboko mądre. Ale nie możemy ignorować tego, co się dzieje, tego, co się znowu wydarzy za kilka godzin na ulicach miasta. Dziś świętujemy rocznicę odzyskania niepodległości, ale także, co oczywiste, ale o czym się chyba mówi rzadziej, rocznicę zakończenia I wojny światowej, zakończenia rzezi. Jesteśmy w sytuacji zupełnie innej niż rok temu, bo mamy w Polsce uchodźców wojennych, mamy osoby z Ukrainy, wszyscy spodziewają się, że będzie ich jeszcze więcej. Polskie społeczeństwo zachowało się jak do tej pory fantastycznie. Przyjęliśmy, pomogliśmy, okazujemy solidarność. Ale są ludzie, są ugrupowania, są partie polityczne, które chcą to zepsuć, którym zależy na tym, żeby szerzyć nienawiść między ludźmi. To, co możemy robić, to odpowiem tak, robić swoje i jeszcze więcej. Oni dostają miliony, mają poparcie rządowe, mówią, kto jest patriotą, a kto nie jest, a nam pozostaje robić swoje, a kiedy jest trudno, to otwierać i czytać książki profesora Bartoszewskiego. Tam są wszystkie odpowiedzi. Dziękuję bardzo.